Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 11. Zaawansowane techniki mindfulness i medytacji. 11.4 Mindfulness i medytacja w naturze, łączenie się z otoczeniem. Zagadnienia. 1 kwietnia 2011 roku korzyści z medytacji w naturze. 2 kwietnia 2011 roku techniki medytacyjne w naturze. 3 kwietnia 2011 roku miejsca do medytacji w naturze. 4 kwietnia 2011 roku programy i aplikacje wspierające medytację w naturze. 5 kwietnia 2011 roku jak zacząć medytować w naturze. 6 kwietnia 2011 roku wnioski. Praktykowanie mindfulness i medytacji w naturze to wyjątkowy sposób na pogłębienie doświadczeń medytacyjnych. Otoczenie naturalne, z jego spokojem i pięknem, sprzyja uważności oraz pozwala na głębsze połączenie z otaczającym światem. W tym rozdziale omówimy korzyści z praktykowania medytacji na świeżym powietrzu, techniki, które można stosować, oraz konkretne programy i zasoby, które mogą ułatwić tę praktykę. Medytacja w otoczeniu naturalnym przynosi szereg korzyści dla zdrowia psychicznego i fizycznego. Redukcja stresu. Badania wykazały, że przebywanie w naturze znacznie obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. Medytacja w tym kontekście potęguje ten efekt, umożliwiając głębsze relaksowanie się. Zwiększona uważność. Przyroda, z jej dźwiękami, zapachami i wizualnymi bodźcami, stanowi doskonałe tło do ćwiczenia uważności. Pomaga to skupić się na teraźniejszym momencie i obniżyć tendencję do rozpraszania myśli. Pogłębienie połączenia z ciałem. Medytacja w naturze zachęca do głębszego odczuwania swojego ciała i jego reakcji na otoczenie. Można zauważyć, jak różne elementy natury wpływają na nasze samopoczucie. Inspiracja i kreatywność. Otoczenie naturalne może inspirować do twórczego myślenia. Kontakt z pięknem przyrody często prowadzi do odkrywania nowych pomysłów i rozwiązań. Praktykowanie mindfulness i medytacji w naturze można zrealizować na wiele sposobów. Oto kilka technik, które warto wypróbować. Medytacja spacerowa. Podczas spaceru w lesie, parku lub innym miejscu naturalnym, skup się na swoich krokach, oddechu oraz dźwiękach otoczenia. Obserwuj, co czujesz pod stopami, jak porusza się twoje ciało i jakie dźwięki docierają do twoich uszu. Słuchanie natury. Usiądź w spokojnym miejscu i zamknij oczy. Skup się na dźwiękach otaczającej cię natury, śpiewie ptaków, szumie wiatru, szumie liści. Pozwól, by dźwięki wypełniły twoją uwagę, a myśli odeszły w cień. Zmysłowa medytacja. Skup się na wszystkich zmysłach. Obserwuj kolory roślin, zapachy ziemi, teksturę kory drzew, smak powietrza. Ta technika pomaga w głębszym połączeniu się z otoczeniem. Medytacja z oddechem. Znajdź wygodne miejsce w naturze, usiądź lub połóż się, zamknij oczy i skup się na oddechu. Oddychaj głęboko, czując, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Wyobraź sobie, że każdy wdech przynosi ci energię natury, a każdy wydech odprowadza stres i napięcie. Wybór odpowiedniego miejsca do medytacji jest kluczowy dla jakości praktyki. Oto kilka sugestii. Lasy i parki. Miejsca z gęstą roślinnością i naturalnym hałasem, takie jak lasy, są idealne do medytacji. Szum liści, śpiew ptaków i odgłosy zwierząt mogą tworzyć relaksującą atmosferę. Nad wodą, miejsca blisko jezior, rzek czy mórz sprzyjają medytacji.
Dźwięk fal, szum wody oraz świeże powietrze mogą wzmocnić doznania medytacyjne. Góry, wysokie tereny oferują ciszę i spokój. Medytacja w takich miejscach często prowadzi do głębszych refleksji i inspiracji. Istnieje wiele zasobów, które mogą pomóc w praktykowaniu mindfulness i medytacji na świeżym powietrzu. Headspace, aplikacja ta oferuje sesje medytacyjne, które można wykonywać w naturze. Niektóre z nich są specjalnie zaprojektowane z myślą o praktykowaniu na świeżym powietrzu. Insight Timer, ta aplikacja ma wiele sesji prowadzonych przez nauczycieli, które zachęcają do medytacji w różnych naturalnych miejscach. Można znaleźć sesje, które koncentrują się na przyrodzie. Forest, aplikacja, która łączy technologię z naturą. Pomaga użytkownikom skupić się na pracy lub medytacji, tworząc wirtualny las. Użytkownicy mogą sadzać drzewa, które rosną, gdy są skoncentrowani i praktykują mindfulness. Zaplanuj czas, wybierz czas, kiedy możesz poświęcić kilka godzin na medytację w naturze. Wczesne poranki lub późne popołudnia często oferują cichsze i bardziej sprzyjające atmosfery. Wybierz lokalizację, zdecyduj, gdzie chciałbyś medytować, czy to w parku, lesie, czy nad wodą. Zbadaj miejsca z wyprzedzeniem, aby upewnić się, że są one dostępne i komfortowe. Zabierz niezbędne akcesoria, w zależności od warunków pogodowych, zabierz ze sobą matę do siedzenia, wodę, a także strój odpowiedni do warunków. Warto też mieć ze sobą notatnik, aby zapisać przemyślenia po sesji. Bądź elastyczny, przyroda może być nieprzewidywalna. Bądź otwarty na doświadczenia i gotowy dostosować swoją praktykę do warunków atmosferycznych i otoczenia. Medytacja w naturze to doskonały sposób na połączenie się z otoczeniem i samym sobą. Korzyści zdrowotne, poprawa samopoczucia oraz inspiracja, które można znaleźć w naturalnym świecie, są nieocenione. Praktykując uważność w naturze, można zyskać głębsze zrozumienie siebie i swojego miejsca w świecie. Warto włączyć tę formę medytacji do codziennej praktyki, by czerpać z niej jak najwięcej. Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 11. Zaawansowane techniki mindfulness i medytacji. 11.4 Mindfulness i medytacja w naturze, łączenie się z otoczeniem.